Do swoich celów to nie nagrywam. Jest wiele, jest wiele miejsc, w których nie możesz masować, bo są chore.
Znaczy ja tam nie mam problemu z tym. Mhm.
Nie mówię obolałe, cześć Kasia, do poniedziałku, albo zmęczone, bo zmęczone i chore, takie obolałe, słabe trzeba masować, ale jak są chore, siedzi jakaś choroba w nich, nie daj Boże jakiś nowotwór albo stan zapalny. Jak masz stan zapalny, to go nie masujesz.
No nie, no.
Wtedy trzeba jakieś okłady robić, moczenia, e, coś innego, dać spokój temu, a okłady ładne, e, różne i z maści, z glinek, i to już nie będziemy teraz wymieniali.
Tak. Od, dać odpocząć. Poczekać.
E, I są takie miejsca, gdzie masz jelita chore, lekarz stwierdził, a ktoś chce masaż brzucha, no to nie możesz mu zrobić. Albo ktoś ma gdzieś jakiś nowotwór wewnątrz, część w jelicie, część gdzieś tutaj w pleców, to też tego, tych części nie masujesz, ale możesz masować, po to jest refleksoterapia, akupresura stóp. Stopy mają wszystkie te receptory, jak tu masz na planszy, i możesz je masować. Tych chorych organów albo części ciała. Ich bezpośrednio nie dotykać, nie uściskać, żeby, no jak to się większość boi, nie rozprzestrzeniać choroby, ale receptory w stopach jak najbardziej. I receptory w stopach mają bezpośrednie połączenie z tą częścią albo organem ciała i poprzez ich masaż, ucisk powodujesz lepsze dokrwienie tych organów chorych, lepszą komunikację, gdzie jak są jakieś blokady, to one się też likwidują. Dlatego istnieje osobna dziedzina akupresura albo refleksoterapia stóp. Dzisiaj to się już mówi refleksoterapia stóp, bo akupresura jest już stare, jakoś tak rugowane.
No.
Ja jestem do tego przyzwyczajony, bo jak ja zaczynałem, to, to była sama akupresura. Mówiło się o akupresurze, a dzisiaj się mówi o refleksoterapii. Istnieje refleksoterapia stóp i refleksoterapia ciała. Czyli możesz te refleksy znajdywać na całym ciele, bo one są, co każdy centymetr masz osiem dziesięć różnych receptorów. Człowiek jest bardzo zmysłowy, ale stopy mają te najważniejsze. Stopy, te podstawy, na którym całe ciało się opiera, tam to są te korzenie najbardziej stykające się z Matką Ziemią i tu są najsilniejsze. Jak naciśniesz receptor nerek tutaj, albo receptor nerek gdzieś na ciele, bo też są, to tutaj działa dwanaście razy co najmniej skuteczniej. Taka jest różnica. Dlatego tak ważna jest ta refleksoterapia.
I możesz, no ja cię tu nie nauczę teraz refleksoterapii, mogę ci, mogę ci kilka chwytów pokazać, jak masować te stopy, jak uciskać je, a planszę i się ucz.
No ja wiem.
I tego też nie, nie uczy się w ten sposób, że muszę się do jutra nauczyć.
No nie, to jest człowiek.
Nie, to sobie dzisiaj poznaję jeden receptor, jutro następny, później łączę sobie te dwa, za dwa, trzy, cztery dni trzeci receptor i te trzy sobie przypominam.
Tak. Tak, powoli.
I tak dalej, aż poznam pięćdziesiąt parę. A jak yy, zaczniesz orientować się, kapować, ja tak mówię w cudzysłowie trochę kolokwialnie, jak łączyć, jak poznawać te receptory e, na stopie z budową stopy i z budową człowieka, to wtedy nie będziesz musiał się aż tak mocno uczyć, żeby wiedzieć, gdzie które są. Chyba że dokładniej spojrzysz na planszę. Ale jak tu masz stopę, rękę pokazuję, ale zamiast jakby to była stopa, to, to jesteś ty cały. To co jest na górze?
No palce.
Głowa człowieka, ne?
A.
No właśnie musisz sobie wyobrazić tu człowieka.
A.
Na co ma na dole?
Nogi.
Nogi, no to nogi gdzieś będą tutaj schodziły, a co ma w środku?
No brzuch.
No brzuch ma z przodu, a e, tu może mieć e, receptor nerek, który się znajduje prawie w środku, z tyłu. A tutaj co będzie? W brzuchu, to, to się znajduje w brzuchu. Co się znajduje w brzuchu? Jelita, jelito grube, jelito cienkie, żołądek, trzustka, dwunastnica.
Mhm.
Czyli znając, wiedząc to, co tu jest i jaka to jest część ciała, to wiesz, co tu jest, nawet nie ucząc się z tablicy. Tylko trzeba to inaczej sobie uzmysłowić.
Mhm.
I tak wizualizować. No, no tu, to teraz jak stopę położę, no to ta część będzie tu w środku. Tu będzie na górze głowa. Trochę niżej klata, no to tutaj będzie też to wszystko. I tak dalej. I wtedy, wtedy e, pracujesz nad kimś, nad czyimiś stopami i wiesz, gdzie naciśniesz, jego boli reakcję. Musisz tą reakcję poznać, czy ty zadajesz ból, czy on rzeczywiście go boli, bo to jest też inna sztuka.
Czy, no tak.
Wszystko doświadczenie. No wtedy wie, wiesz, gdzie on ma słabe punkty. Albo gdzie jest chory, albo może nie chory, schorzały, bo nie można go straszyć, jesteś chory, bo tam się zabolało.
No.
Tylko, tylko czy można powiedzieć, no nie podoba mi się tutaj pańska nerka, albo pańskie oko. No ja nic nie mam, no ale może zmęczony, może się przytruł czymś. Ludzie są, chodzą normalnie, a są zatruci.
A mogą nawet nie wiedzieć nawet o tym.
No nie wiedzą, dopiero jak zachorują, to wtedy szukają.
No wtedy dopiero.
Ale ktoś ma, słabnie mu wzrok. I on mówi, no, no tam dobrze, tam na kilka dni mi zawsze tak coś zachodzi, później odchodzi. No bo coś się w tym oku tworzy, to oko już próbuje mu podpowiedzieć.
Idź na badania, albo y, odpoczywaj, albo nie patrz tak w ekran często, albo sobie przemyj, czy jakiś okład zrób, y, albo poćwicz, bo oczyma się ćwiczy, tak samo jak ramionami, bo o, o, oczy też wymagają ćwiczeń, gimnastyki. Nie tak, żeby wyszły z orbit, musi robić odpowiednie. I, y, I teraz rozmawiam z tym gościem, czy z panią, że no to lewe oko mi się nie podoba. A wie pan, że ostatnio rzeczywiście zaczęłam słabo widzieć. Ja mówię, ale proszę się nie przejmować, zaraz je tutaj doładujemy, bo ja doładowuję ten, tą energię właśnie, naciskając to dajesz energię. Odblokowujesz te, to co się zablokowało. Poprawiasz krążenie, jak jest poprawa krążenia, no to jest klucz do zdrowia.
No tak, no.
Jak jest dobre krążenie, wszędzie jest krążenie, tak samo tu, to, to każdy organ jest zdrowy, bo krążenie masz wszędzie, bo jakby ono gdzieś zaniknęło, no to zamiera jakaś część.
To prawda.
Ale skoro boli, skoro jest zimna, skoro jest jakaś blokada, to te krążenie nie dociera tak jak trzeba, czy niedociśnienie albo nadciśnienie za dużo. Jest bardzo dużo niuansów, ale chyba się nie pogubisz w tym, nie?
To znaczy, to, to, to wydaje mi się, że trzeba robić po prostu.
No ale, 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 no żebym ja ci znowu za dużo nie namącił tej teorii, żebyś powiedział, no teraz to ja już nic nie wiem.
Mhm.
No to tak jest. Ja czym więcej się uczę, to to mówię, kurczę, rzeczywiście ja mam jeszcze tyle do, do nauczenia.
Nie, to też bym powiedział.
Bo ja odkrywam jeszcze teraz wiele takich połączeń, których dziesięć lat temu nie wiedziałem. Albo nie zestawiłem tego. A teraz znowu z doświadczeniem. No ale to kiedy ja będę miał dwieście lat i dopiero będę wiedział? No, powiem stop, już teraz wiem. No nie, to jest to wiem, że nic nie wiem.
No.
To jest to, czym więcej wiesz, czym więcej ciebie, tym mniej.
Mhm.
Piosenka też mówi. Czyli to jest, to ma sens. Rozumiesz to? No, nauka masażu.